Witajcie widzowie! W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę, która nazywa się Easy Grow Obby. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodoba, a ja Was zapraszam serdecznie do odcineczka. W tej grze musimy przejść obby, zmniejszając się i powiększając się co jakiś czas. Więc właśnie mamy jeden tutaj taki jedno wyzwanko i żeby przejść, to musimy po prostu do końca tej gry przejść. I co jakiś czas trzeba po prostu się powiększać, bo na przykład jest coś już na tyle duże, że nie możemy tego jako mali przeskoczyć, a jako duzi też nie możemy tego przeskoczyć, więc po prostu trzeba co jakiś czas się zmniejszać i powiększać, a czasem po prostu na takiej pozie, jaką mamy, znaczy w ogóle na takiej pozycji, jaką mamy, możemy mieć. No w ogóle. <laughs> Więc o, mam free spina, czy darmowego spina, ale ja muszę całe obby przejść, to takie to cwaniaki są, że muszę całe obby przejść, żeby mieć tego darmowego spina. Dobra, to muszę się powiększyć na maksa. Tyk, miam, mniam, mniam. I zjeżdżamy. Już się na normalne powiększę, dobra. Lecimy. Okej. Jestem ciekawa, czy to życie mi zabierze, po prostu wyjdę byle jak. O, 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 o. No, nic mi nie zabrało. Zobaczcie sobie, tutaj nie można przejść, bo się spada, więc niestety trzeba się pomniejszyć, ale to zabiera też życie, więc to trzeba uważać na nie, żeby nie zabrało nam życia. Czyli musimy po prostu się powiększyć, bo nie ma co robić. Ogólnie to by wyglądałoby ciekawie, ale nikt nie ma tyle czasu, żeby to przechodzić wszystko, no weźcie. Dobra. Teraz się powiększę na maksa, bo chyba muszę się powiększyć. Jestem ciekawa, czy można się w ogóle powiększyć niż ten max. Nie, nie chcę tylko dać do ulubionych, więc dobra, lecimy z tym. Można jak zwykle w każdej chyba obby zrobić, żeby wszystkich po prostu zniszczyć i żeby skończyć obby za darmo. I jak zwykle jeszcze jedna rzecz, po prostu pominąć stage'a, no więc zawsze wiecie, że ja nie lubię tych skipów stage, bo dla mnie to jest bez sensu. Bo przecież niektóre obby są bardzo łatwe Więc nie ma chyba sensu jest pomijać, prawda? W ogóle to gdyby komuś się chciało, to by mógł ktoś przeskakiwać tamte te czerwone, tak z jednej strony, a nie po prostu oj, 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 ojej, ojej, a nie tam po prostu tak zrobić. No ale zrobiłam w ten sposób. W ogóle to jest bardzo szybkie, więc jeżeli się bardzo nudzicie, to możecie je zrobić. Dobra, to robimy. Teraz to już będą szybkie, to będzie takie jak do górki, no właśnie. I żeby mieć to szybciej z głowy, se przeskakuję. Teraz będzie zjeżdżalnia. Zobaczcie, jaki fajny checkpoint. Zjeżdżalnia po prostu, taka giga. Turlam się. <laughs> O, o, o nie, o nie, o nie, dobra. Nie widziałam, po której to chyba była żółta. Czerwona.
No.
Nie, nie, to nie była czerwona. Chciałam zobaczyć, jak ta osoba robiła. Zielone. I teraz to co było? Aha, dobra, to będzie zielone, dobra.
No.
Żółte, zielone, jeszcze raz zielone. A nie, to gdzie to, które to teraz?
No.
A dobra, żółte, zielone i potem jest czerwone. Się powiększam. Dobra, się powiększyłam, bo w dobrym momencie się... A, dobra, bo tu zapomniałam, że się zmniejsza się trzeba. Trzeba się zmniejszyć i potem powiększyć. No właśnie. Na tym polega oszustwo. Znaczy trudność sama, a nie jakoś tak po prostu prosto nam nie chcieli zrobić, tylko każą nam się trudzić i tam jakieś tam zmniejszanie się i powiększanie. W ogóle mam takie wrażenie, że to obby jest bardzo tak w ogóle przedłużane, bo jeden stage zajmuje jest jakieś 5 sekund. Nie wiem dokładnie czy 5, czy tam ileś, ale w każdym razie długi nie jest żaden stage. Dobra, to się pomniejszę. Dobra, idealnie się zmieściłam. Bo było blisko, widzieliście widzowie. Dobra, skaczemy jeszcze raz. O, uważ... A myślałam, że to mnie coś zrobi. Tyk. Musimy uważać, bo to po prostu... One są bardzo blisko siebie. Ale ja sądziłam, że to mi tak zabierze całe życie, tak malutko, byle jako. Dobra, to skaczemy tak. Nie no, zabrało mi tą wielkość, ale ja nie chcę. Dobra, tak robimy. Ham, ham, blam. Ciekawe, gdzie to było. Zielone. Zielone pierwsze. Czerwone. Dobra. Zielone, czerwone. Teraz będzie zielone, teraz będzie czerwone. Nie no, źle skoczyłam po prostu. O, teraz to mi czas chcieli zabrać. No właśnie, w ten sposób oni po prostu chcieli, żebym grała w tą grę. Po 5 lat. Ja wiem, że widzowie nie doskoczycie, jak będziecie po prostu tacy mali. Musicie być duzi, żeby doskoczyć, bo będzie wam trudno się zabierało. Dobra, po niej robię. Gdzie on skoczy? Okej, wiem, że to będzie czerwony i to będzie jeszcze raz zielony. Nie, nie, nie będzie zielony, co ja robię?
Dobra. Zrobimy tak. Ona staje na tym, ona tutaj stoimy, tak. Jeszcze, żeby to nie było, dobra. Teraz jeszcze raz, teraz będzie zielony czy czerwony? O, to teraz będzie tak, przeskoczone. Okej, to sobie tak skaczę. Tu są jakieś odchody zwierzęce. W ogóle jakaś wieś. Dobra. O, zaraz będzie ogólnie końcówka. Więc teraz jeszcze muszę się szybciutko powiększyć. Dym, dym, dim, dim. Dobra, to może sobie po prostu przejdę, nie będę tak po prostu czas zabierało ci. Okej. O nie, życia mi zabrało. Dobra, tyk, tyk. 1 plus 1, 2. 10 razy 10, 100. 0 plus 0, 0. 50 odjąć 50. 1 razy 1, dobra, 1. <laughs> Głupie to było. Takie zabawne, dobra. To robimy dalej, żeby się powiększyć i wejść w tego ludzia tak zwanego. Co? To wcześniej to było mniejsze. O ile ja się nie mylę. Dobra, no muszę teraz to się zmniejszyć, bo każą mi tak. Dobra. Ile jeszcze tego obby ma tu być? Bo tak jest tak dziwnie. Dobra, znowu się pomniejszam. Uwaga, uwaga, żeby nie wejść tam, gdzie nie chcę. Czemu on mnie zawsze tam Dobra, tu się... Lepiej chyba to cały czas być małym, bo coś tak różnie bywa, a przez ten kolor tak się trudno to widzi. O, dobrze, że to mi nie zabrało od razu całego, tylko tak po kolei, także po prostu kawałek życia zabrało. Dobra, to lecimy dalej. O, zaraz chyba będzie końcówka, bo już coś tam widzę. Nie, nie, już nie pamiętam, już nie wiem nic. Aha, czyli mam nie dotykać czerwonego koloru, bo on się jeszcze świeci i po prostu, no sam ten kolor mówi mi, żebym na niego nie wchodziła, bo jest po prostu taki, no, nowy. To skaczemy. Ojej, ale się zdyszałam, bo widzicie, jak wolno ja chodzę. Po prostu pokonuję szybciej niż inne, po prostu innej wielkości postacie, ale w ogóle bardzo wolno to mi idzie, więc się muszę powiększyć, żeby go przeskoczyć. Teraz tą kolesiówę. Teraz ją przeskoczę. O, u, hop. Dobra, przechodzę to. A taki dywan. Aha. Takie. O nie! Jeszcze raz, dobra. Teraz to przeskoczę, że mi wyjdzie chyba. Aha, dobra. Jump. Jump. Dobra. Ile tego jeszcze? Bo mi się to się nie podoba już. Idę dołem. O, pająki! Tarantule to chyba były. Dobra, powiększam się. Czyk.
Co to teraz mam zrobić? Okej. O, chyba już koniec zaraz będzie. O, teraz po ciastka sobie idę. Dobra, spoczko. Teraz sobie po tych ciasteczkach idę. I wszystko jest super. Chyba to dokończę wreszcie, czy nie? Bo chyba nie. Dobra. Szybko, szybko. Postaram to się tak zrobić, ale ja nie wiem, czy mi to wyjdzie. No nie wiem. O, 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 skaczę. <laughs> Dobra. Powiększę się, bo to jest... Ale co to jest? Aha, dobra, to sobie idę. Spoko. Co to jest? Nie wiem. Dobra, powiększę się, żeby to szybciej zrobić. Tyk, tyk, tyk. La, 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 la. Zaraz wszystko się zrobi i będzie super. O, widzowie! Jestem bardzo szczęśliwa, bo teraz mogę sobie zrobić spina i coś, i co wyjdzie. Nie wiem. Tak. Mam to kupione, nie chcę. A w ogóle to widzowie, teraz jest czas pożegnania się z wami. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał, a ja was zachęcam do subskrybowania, lajkowania oraz pisania komentarzyków. Mam nadzieję, że w ogóle ta gra się wam spodoba, a ja jeszcze raz przypomnę, to się nazywa Easy Grow Obby. No to pa pa!
Put you on a pedestal.